Siemano przyjacielu, witam cię bardzo serdecznie w dużym upgrade'zie mojego ekwipunku, a jak takie rzeczy to tylko na pirateswap.com. Warto sobie powiedzieć, że obecnie mamy fajny moment, mamy Spring Discount, czyli oczywiście wiosenne promocje. A jak usłyszałem promocję, to od razu wbiłem i muszę to obczaić, co tutaj się dzieje. Cyk, check promotion i możemy zobaczyć, że tutaj określone takimi procentami, tak tutaj oznakowane te skiny, to są te, które są w jakiś sposób przecenione. Możemy też sobie przesortować itemy, by widzieć tylko i wyłącznie takowe to właśnie skiny i trzeba sobie powiedzieć, że jest ich od zarąbania. Od zarąbania też dostajesz bonusu, jeżeli użyjesz kodu fijako. By to zrobić, klikasz sobie tutaj w plusik, następnie wpisujesz tutaj kodzik fijako, dajesz apply i dzięki temu otrzymujesz plus 35% do depozytu. Tak, to nie jest prank. Należy sobie powiedzieć, że wpłacisz 100 dolarów, otrzymasz 135 dolarów, wpłacisz 1000 dolarów, otrzymasz 1350, więc nie ma lipy, nie ma wiochy. I jeszcze zostawiając to z licznymi metodami płatności, naprawdę robi to wrażenie. Bliki, paysafe, krypto, znajdziesz tu dosłownie wszystko. Jakbyś nie wiedział, zasada działania strony jest bardzo prosta. Po lewo twoje skiny, twoje EQ, po prawo EQ Pirate Swapa. I jak widzisz, bank skinów tutaj jest no iście potężny. Znajdziesz tutaj dosłownie wszystko w każdych cenach. Od tych za setki tysięcy złotych, przechodząc przez skiny warte kilka tysięcy, do tych nawet tańszych, więc jestem przekonany, że każdy znajdzie coś tutaj dla siebie. Co więcej, PirateSwap kompletnie nie ogarnia craftów, w wyniku czego taki kałach z takimi naklejkami z Columbusa 2016, jak widzicie, same holo, same folie, tak na dobrą sprawę to nie jest w ogóle wliczane do ceny. Więc jestem przekonany, że możesz tutaj wysnajpić coś naprawdę, naprawdę mocnego. Ale dobra, dobra, ja nie przyszedłem tutaj oglądać skinów, w sensie może troszeczkę, nic złego się nie wydarzy, jak troszeczkę sobie poobczają te skiny, ale ja w dniu dzisiejszym chciałbym sobie wyciągnąć coś interesującego. I mój wzrok od razu po wejściu tutaj na stronę zwrócił uwagę na Oule, proszę państwa. Dwa minimalweary, dwa field testedy. Muszę je sprawdzić. Uhuhu, no petarda, ten craft, tutaj jeszcze ogień tak dorobiony, tutaj jeszcze <laughs> tylko kartka na tym Owlu w ogóle, no fenomenalnie to wygląda i potężna naklejka Navi z Dreamhacka bodajże 2014. Kurde, ej, naprawdę jest dobry. W sensie, okej, są obtarcia tutaj na rączce, tutaj obtarcia, ale z drugiej strony, tego co mi się wydaje, tutaj się trzyma łapę, więc tego nie będzie widać. Tutaj może trochę, tutaj fajnie ta naklejka to przykrywa. Ej, to jest naprawdę dobra sztuka. No szczerze, jak zobaczyłem tego Field Testeda, to nawet mi się na tego Minimalware'a nie chce patrzeć, bo co mam dopłacać 1200 dolarów, 4000 złotych, nawet prawie 5000 złotych, a ten wygląda naprawdę według mnie klasunia. Więc popatrzmy na inne itemy. Mamy cały czas tą promocję, więc taki Marble Fade za 4 koła. Kurde, to jest dalej masa pieniędzy. No to jest mocny temat. Ej, to jest zarąbisty Butterfly. Nie spodziewałem się, że aż tak ładnie on będzie wyglądał. No ale patrzcie, jak się w ogóle tylko tutaj troszkę dziabnięty. Ej, no kurde, no muszę przyznać, teraz mam potężne myślenice. Okej. Nie no, no szczerze, no nie jest zły, ale dla mnie to jest zdecydowanie za dużo. Mi na przykład szczerze dużo bardziej się podoba mój Karambit Tiger Tooth, który jest praktycznie dwukrotnie tańszy, więc muszę zjechać trochę niżej. Tak jak ty możesz zjechać trochę niżej, to masz link, gdzie możesz sobie przejść na Pirate Swapa, tak jak już mówiłem. Plus 65% do depozytu, więc nie przechodziłbym obok tego obojętnie. Ty patrz, Gamma Doppler Phase 2 0,01 float, trzeba to obczaić. Uuu, ej, no czym to się różni od Emeralda, cholera jasna? No w Global Offensive byłaby gigantyczna różnica, a tutaj to wygląda dobrze, jeszcze jest w ogóle w StatTraku, co ja wiem, że teraz straci na wartości, no ale zawsze, zawsze spoko, nie? I w ogóle jak na Bayoneta jest strasznie mało uwalony tutaj, bo jednak bajonety no mają to do siebie, że często właśnie w tym miejscu jest tutaj jakiś artefakt, A to wygląda całkowicie dobrze. Wow, ale tu jest jeszcze taki talonik boży. Uuu, no też nie jest zły, tylko pattern taki se, bo bardzo mało niebieskiego tutaj jest, bardzo dużo żółtego, no ale ten czerwony tutaj też nie wygląda jakoś źle, tak na dobrą sprawę. Zestawiając chociażby z tym bajonetem, no patrzcie na to. No patrzcie, no patrzcie, jak to się lśni. Ej, no nie gadajcie. No według mnie ta różnica jest naprawdę potężna. Ty, on w ogóle nie ma jeszcze trade locka, to dodatkowy plus jest przecież. Warto o tym wiedzieć, to nie jest zależne w żaden sposób od PirateSwapa, tylko to jest wymysł Steama, że wiecie, no przedmioty, które się komuś wysyła, muszą kilka dni leżeć, no i po prostu tak to wygląda. Ten nie musi już leżeć, więc dostanę go naprawdę w przeciągu kilku minut. Shit, czekaj, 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 tu są jeszcze te Black Pearl Dopplery. Ty, i tu promka też nie jest najgorsza, z 1700 na 1570. Uhuhu. No, ej, to jest mocny temat. Ej, ty, to jest chyba lepsze od tego Gamma Dopplera. Bez kitu, nie widać żadnych jakichś zabrudzeń, uwaleń, czegokolwiek, bo float jest tutaj potężny. No wygląda to ciekawie. Ty, Butterfly Autotronic, to nie wygląda źle. Ciemne strasznie. Ej, to ostrze w ogóle takie. No nie, wygląda na jakiegoś Battle Scarreda normalnie, podziękuję. No i Black Laminate, totalnie, totalnie nie mój klimat. Ten ultraviolet będzie uwalony, ja to dobrze wiem. No trzeba się zastanowić między tym bajonetem a tymi shadowkami, co by tu kurde wybrać? Ja potrzebuję chwili, żeby się namyślić, bo to ważna decyzja jest, ale obczaj jeszcze to. Jest jeszcze freebies, czyli dodatkowe bonusy w zamian za chociażby wejście na serwer na Discordzie, polajkowanie TikToka, czy tutaj zafollowowanie na Instagramie. Niby to są centy, ale myślę, że warto na to zwrócić uwagę. Dobra, po wielu godzinach mój wybór padł na te Shadow Daggerki. Nie było łatwo. I podziękuję za tego bagneta i chyba tą M9 również, albo tego Brightwatera, bo po co mi on tutaj jest? Oczywiście na stronie jest balans, w wyniku czego jak tradujecie coś, co kosztuje na przykład więcej, to wam nie zniknie, tak? To po prostu zostanie tutaj w balansie i możecie tego użyć przy okazji kolejnych trade'ów. Tak czy siak, moje dwa bagnety plus jeszcze kasa z balansu za te Shadow Daggerki. Biorę to. Jeszcze przed tym zwróć uwagę, że mam szansę zgarnąć takiego to skeletona za 1100 dolarów, kiedy po prostu biorę udział w tym trade'zie. Confirm trade. I teraz dzieje się magia, w sensie magia, no po prostu idą trade'y, nie można tego odklikać, więc całe szczęście też jakoś tam nie zginie. No i moje dwa noże. Piękne było jak piękne. Tak czy siak to właśnie zaraz je wyślę. O, już proszę trade, widzicie jak szybko. Pyk, żegnamy się z nimi. Tak jest, jeszcze z nazwą jakąś. Dobra, potwierdzamy i mamy to w tym momencie. Nowa rzecz w ekwipunku, co to jest? Let's go! To moje nowe sztylety cienia w Black Pearlu, kontynuuję zatem. Mogę je sobie zobaczyć, no i już je widziałem wcześniej, ale teraz widzę je jak już są moje. I to mi się podoba. Stój, przyjacielu, bo odwaliłeś coś ciekawego. Wracam na Pirate Swapa, a wygrałem takiego kałacha za 42 dolary, więc wchodzę na equipment i jest on faktycznie w moim ekwipunku tutaj na Pirate Swapie, bo to jest CS2, czyli mój ekwipunek jakby steamowy. Jak sobie wejdę w equipment, to faktycznie mam tutaj tego kałacha. No wygląda on nie byle jak. Mogę go sobie dodać od razu do trade'a albo go odebrać. Ja go sobie jeszcze zachowam, bo kałacha, wiecie, mam Fire Serpenta, nie potrzebuję póki co Frontside Misty, ale wygląda nie byle jak, więc przy jakimś kolejnym trade'zie na pewno się przyda. Także miłe zaskoczenie na sam koniec, przyjacielu. Pamiętaj o kodzie fijako, który daje plus 35% do depozytu i zapraszam cię bardzo serdecznie na Pirate Swapa. Do następnego, trzymaj się, strzała!